Witam Was serdecznie, bracia i siostry, dzisiaj pewnie też na Facebooku. Ja sobie tego naszego Facebooka odświeżę, to może nie będę miał takiego opóźnienia. Nie, u mnie na liczniku jeszcze dziewięć sekund. Witam Was serdecznie dzisiaj, trzydziestego pierwszego lipca. Ważne wspomnienie dla nas. Ignacego Loyoli. Ignacego Loyoli, czyli jednego z naszych takich ważnych patronów, jeśli chodzi o formację. Dzisiaj z tego względu Ignacego imieniny, również Heleny. I dziś rozmawiamy o rozwoju duchowym. Na razie na Facebooku jest nas osób trzynaście, z tego co widzę. Mamy jakiś kłopot, jeśli chodzi o wewnętrzny live nasz na Drodze Odważnych, więc mam nadzieję, że tutaj bracia się poprzenoszą na, na Facebooka właśnie i dołączą do nas tutaj na tym kanale. Widzimy na ekranie ojca Michała Kubicza. Bardzo serdecznie go witamy. Ojcze, czy dzisiaj też z Neapolu?
Szczęść Boże. Tak, uciekłem na, na dłużej z Rzymu. Jeszcze w Neapolu jestem.
Pięknie. Czyli wspaniałe neapolitańskie klimaty i krajobrazy. Bardzo się cieszymy z ojca obecności. Będziemy dzisiaj rozmawiać o naszych walkach duchowych, o różnych takich sytuacjach, które też wiążą się no, z naszą relacją z Bogiem. Oczywiście walki, wa- cytat, który będzie dotyczył właśnie walki, cytat, który brzmi: choć męską rzeczą jest walczyć, to wynik walki jest w rękach Boga i człowiek może jak syn do ojca wyciągać swe ręce, by doświadczyć jego obrony, mocy i miłości. A więc cytat, który nam bardzo jasno sugeruje takie, taką pokorną postawę wobec Boga Ojca. W tej pokornej postawie myślę, że to jest też dobry czas, żebyśmy ten poranek zaczęli właśnie modlitwą i po modlitwie będziemy rozmawiać z ojcem Michałem o tym, o treści tego cytatu, o tym, co dla nas płynie, czym, jak możemy się też inspirować tym, co dzisiaj nam w Planomaxie autorzy zapisali. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, oddajemy Ci ten czas spotkania, ten czas naszego wspólnego, wspólnego bycia z Tobą przede wszystkim na tym poranku Magis. Byśmy, prosimy Cię o to, byśmy przez ten poranek potrafili lepiej budować relacje z Tobą, bardziej się otwierać na Ciebie, byśmy potrafili żyć mocniej, bardziej, głębiej w, w relacji z Tobą i by te różne walki, które podejmujemy na co dzień, były przede wszystkim toczone też w relacji z Tobą, by to były, by to były Twoje walki, byś to Ty, Panie, nas w tych walkach prowadził. Tobie się oddajemy i Ciebie uwielbiamy za ten czas wspólnoty, spotkania, za ten czas łączenia się jako Droga Odważnych, ale też jako wszystkie te osoby z zewnątrz, które dzisiaj do nas przez media społecznościowe docierają. Dziękujemy Ci, Panie, i dziękuję Ci za każdego, kto dzisiaj razem z nami będzie, będzie tutaj na ty-, w tym poranku uczestniczył, inspirował się i, i przybliżał się w ten sposób do Ciebie. O to Ciebie prosimy. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, Ducha Świętego. Amen. To ja sobie już tutaj wkładam słuchaweczkę, <clears throat> żeby Ojca Michała też słyszeć. Powtórzę ten cytat, który nam dzisiaj towarzyszy. Cytat bardzo treściwy, trzeba przyznać. Choć męską rzeczą jest walczyć, to wynik walki jest w rękach Boga. I człowiek może jak syn do ojca wyciągać swe ręce, by doświadczyć jego obrony, mocy i miłości. To jest słowo, które padło w jednym z naszych ekwipunków, czyli takich artykułów, dłuższych artykułów, które pojawiają się w programie odważni kropka p l, zawsze w poniedziałek. Słowo, które napisał ksiądz Michał Lipiński. To było, to był też artykuł, dobrze pamiętam ten artykuł na początek Wielkiego Postu, gdzieś na początku Wielkiego Postu, artykuł dotyczący modlitwy. I tutaj ten, te, ten temat walki nam wyszedł w, w trakcie właśnie tematu tygodnia o modlitwie. I więc gdyby chcieć tutaj ponazywać, bo to nie ukrywam, był dla mnie pewien kłopot, żeby, żeby jakby dobrze się rozeznać w tej, w tej treści, ważnej treści, która tutaj jest zawarta. Gdyby chcieć ponazywać właśnie przede wszystkim ten temat walki, to będziemy tutaj, myślę, myśleć o walce duchowej. Męską rzeczą jest walczyć duchowo, ale wynik walki jest w rękach Boga. I chciałbym, Ojcze Michale, żebyśmy się skupili na początku na właśnie tym pierwszym członie tego, tego cytatu. Walczymy na co dzień. Gdybym chciał pomyśleć o jakimś przykładzie, to od razu przychodzi mi na myśl przykład walki, męskiej walki o czystość. Myślę, że jest to temat, który nas, mężczyzn, po prostu dotyczy bardzo mocno i myślę, że Większość, zdecydowana większość z nas w jakimś mniejszym bądź większym stopniu z tym tematem się zmaga, więc myślę, że na tym przykładzie możemy spróbować powyciągać sobie pewne wnioski. Oczywiście męską rzeczą jest walczyć, duchowo walczyć o to, żebyśmy, żebyśmy byli czyści i pod tym kątem seksualnym i generalnie pod kątem pewnej czystości serca, jeśli chodzi o wyobraźnię, o myśli i tak dalej. To myślę, że też jest bardzo bliskie dzisiejszemu patronowi, świętemu Ignacemu. No ale właśnie, ten wynik walki jest w rękach, w rękach Boga, więc tak naprawdę jak ta walka powinna wyglądać? Kto tutaj jest, nazwijmy to, pierwszy, bo czytamy tutaj, że męską rzeczą jest walczyć, czyli de facto ja walczę, ja walczę o moją czystość. No ale właśnie, takie pytanie mi się pojawiło, czy to nie powin-, czy nie powinniśmy tego raczej powiedzieć w ten sposób, że walczy tak naprawdę Bóg, a ja jestem jego pomocnikiem w tej walce. Jak na to dobrze spojrzeć?
No skoro Ignacy z Loyoli dzisiaj, to warto wspomnieć, że jezuici powstali w ogóle w czasie właśnie, kiedy Kościół katolicki musiał się zmierzyć z protestantyzmem, z Lutrem i z tym, co, co on wprowadził do Kościoła, czy, czy, czy w Europie. I to jest właśnie pewne, pewna cecha charakterystyczna Kościoła katolickiego, którą, którą Luter trochę zdewał, zdezawuował, to znaczy, że jednak człowiek jest podmiotem walczącym. Czy człowiek jest w ogóle tym, który, który ma swój wkład bardzo ważny.
Mhm.
Bo to czasami jest taka tendencja, żeby Panu Bogu, na Pana Boga trochę za dużo zrzucać. A myślę, że właśnie to, co Kościół katolicki bardzo pod, podkreśla, że, że to my musimy dać z siebie to coś, że Pan Bóg chce z naszej współpracy też, że to nie jest tak, że Pan Bóg będzie walczył. W jakimkolwiek wymiarze, prawda, nie tylko w wymiarze czystości, ale w wymiarze w ogóle każdego elementu życia duchowego. Więc to my jesteśmy tymi, którzy mają podjąć tę walkę i my mamy być tego świadomi też, bo to jest z jednej strony jakaś odpowiedzialność, którą Pan Bóg nam daje, ale też z drugiej strony pewna wolność, prawda, no bo jeżeli Pan Bóg walczy, to znaczy, że wszystko jest z góry ustawione, prawda, i jest pewien determinizm w tym, co robimy, a tego Pan Bóg nie chce.
Mhm.
To my jesteśmy tymi, którzy mają tego wroga, nazwijmy go w cudzysłowie, tego wroga określić, prawda, nazwać i, i stanąć w tę, w tę walkę.
Bracia, ja was zachęcam do tego, byście też dzielili się w komentarzach, żebyście te, te komentarze uskuteczniali na naszym Facebooku tym, żebyście dzielili się tym, co jest waszą walką taką na co dzień, może w takiej sferze osobistej, jakiejś rodzinnej czy w pracy.
Byśmy, byśmy też, czy, i też byśmy się podzielili pewnymi właśnie sposobami naszych walk na co dzień. Kiedy ja pomyślę o moim na przykład, i zacznę to <laughs> dzielenie, kiedy pomyślę o mojej takiej walce codziennej w pracy, żeby, żeby rzeczywiście nie marnować czasu na przykład na różne dziwne rzeczy, na przykład na Facebooka w trakcie, kiedy mam jakieś obowiązki do wykonania. Teraz jesteśmy na Facebooku, ale tego czasu nie marnujemy. To, to właśnie szukam różnych sposobów, które mogą mi pozwolić ten czas dobrze wykorzystać. To jest plan wcześniej. Planomax też daje nam do tego, do tego możliwości, gdzie mamy tę rubrykę, co mamy do zrobienia dziś. To jest też pewna taka, takie otwarcie się na ludzi, których mam dookoła, żeby oni też pilnowali mnie, pytali, czy zrobione zostało to, czy to, czy to i tak dalej. Więc różnych sposobów tutaj możemy się chwytać. Zapraszam was do tego, żebyście też się dzielili tym, jak, jak te, te wasze walki, w, w jakich sferach walczycie i jakie macie sposoby tej walki na co dzień. Ojcze Michale, to też w kontekście tego, co powiedziałeś, myślę o takim haśle, które nam często towarzyszy w naszej formacji, formacji, o tym, że droga de facto ważniejsza niż jest niż cel, czy na nasze walki różne, z którymi się zmagamy. Wrócę trochę do tej czystości, która może być często, myślę, dla nas mężczyzn czymś, z czym często wracamy też do spowiedzi. Czy jakby zgadza się ojciec z tym stwierdzeniem, które ja też często słyszę, że być może z, o czystość będziemy się bić do końca naszych dni i tutaj ważniejsze jest to, że cały czas jesteśmy w tej postawie walki, niż to, czy my w tej walce tak naprawdę zwyciężymy. Czy to rzeczywiście tak jest?
No dla mnie tutaj zawsze takim punktem odniesienia jest zdanie, które, które wypowiedział święty Paweł, że wystąpił w biegach, prawda? Wystąpił w tych zawodach i bieg ukończył. I oczywiście ważny jest wynik, to nie, nie chodzi o to, żeby zająć <laughs> ostatnie miejsce, prawda, tylko żeby, żeby podjąć tę walkę w taki sposób realny i żeby chcieć, chcieć wygrać, prawda. Ale myślę sobie, że bo chyba musimy patrzeć na siebie tak bardziej, jakby to powiedzieć, całościowo, nie? Że to jest jedna droga, jeden człowiek, jedno życie, prawda, które mamy. I nasze jakieś tam potknięcia, które się, które się zdarzają, prawda, na tej drodze. Wyobraźmy sobie taką drogę przez las, gdzie są korzenie, kamienie, jakieś inne przeszkody, prawda, no, te potknięcia mogą się zdarzyć, ale my mamy mieć jeden cel, prawda, którym jest Pan Bóg i idziemy do tego celu. Prawda? I, i rzeczywiście najważniejsze jest to, żebym ja zechciał tę drogę podjąć, a później dopiero mogę się koncentrować Na tych małych odcinkach, prawda, czy na tych małych obszarach, które chcę gdzieś tam sobie poprawiać. Nie? Ale, no ale tak, ale to jest jedna droga i bo ja myślę sobie w ogóle, bo tutaj wspomniałeś o, o czystości.
Mhm.
Ja myślę, że to trzeba jakoś też tak powiedzieć bardziej właśnie od ogółu do szczegółu może, nie? Że to można się skupić konkretnie na jakimś tam moim problemie, prawda, który mam, czy mojej walce jakiejś tam konkretnej, ale to czystość seksualna, czy czystość, którą ja jakoś tam w sobie, w sobie walczę o nią, jest częścią czegoś większego, większej czystości, prawda, no bo generalnie czystość jest kategorią chrześcijańską, prawda, czystość we wszystkim, prawda, w mojej mowie, w mojej pracy, w moim, w moich relacjach z innymi ludźmi, w, w moim podejściu do mojego ciała, wszędzie obowiązuje mnie czystość, prawda, i a czystość, którą, czy jej brak, prawda, który gdzieś w sobie widzę, no to jest elementem tej większej całości. Tak samo jak nasze upadki i nasze jakieś zwycięstwa małe są częścią czegoś większego.
Mhm. Zastanawiam się jeszcze nad tą kwestią te, takiego spojrzenia, że właśnie ja przede wszystkim powinienem podejmować tę walkę. Ojciec o tym powiedział, że po prostu jakby człowiek tutaj jest niejako na pierwszym planie. To to, co, co jakoś protestantyzm nam próbował zabrać. Człowiek jest na, na pierwszym planie i on przede wszystkim ma podejmować tę walkę. <clears throat> Natomiast w, nam, w nas rzeczywiście czasem może się rodzić taka pokusa tego, że, że oddajemy lejce po prostu jakby Panu Bogu w tym sensie, że my tak naprawdę za wiele już robić nie musimy. Wrócę tutaj do Ignacego, który też zwykł mawiać i jest to takie słynne jego, jego zdanie, że powinniśmy modlić się tak, jakby wszystko zależało od Boga, a działać tak, jakby wszystko od nas zależało. I ja w tym kontekście myślę o sferze też kierownictwa duchowego. Jeżeli mówimy o walce duchowej w różnych naszych sferach, to myślę, że ktoś, kto z zewnątrz nam będzie towarzyszył, czy to jest duchowny, czy to jest, czy to jest osoba świecka, ktoś, kto z zewnątrz nam wskazuje pewne obszary, czy pewne jakoś tam koryguje nam tę drogę naszej walki, to chyba jest bardzo kluczowa, kluczowa sprawa i kluczowa postać, która powinna w naszym życiu się pojawiać i też myślę prostować pewne takie momenty, kiedy może za bardzo odpływamy właśnie w tę stronę, że a no to Pan Bóg tutaj zadziała, albo a ja za bardzo się skupiam na sobie i na moich jakichś tam sposobach działania i jakby tego Pana Boga gdzieś gubię w tej, w tej mojej walce.
Niedawno gdzieś znalazłem bardzo ciekawe zdanie Ratzingera, że człowiekowi bardzo często to, towarzyszą dwie fałszywe rzeczy jednocześnie. Fałszywa pokora i fałszywy, fałszywy egoizm.
Mhm.
To znaczy fałszywa pokora mówi o tym właśnie, że Pan Bóg jest miłosierny, Pan Bóg to wszystko załatwi, Pan Bóg jakoś to wszystko wyprostuje, ja się nie muszę starać. I to jest pewna pokora taka, tylko że właśnie powiedzmy fałszywa, prawda, że za dużo chcę tak, a Pan Bóg, nie? Niech, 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 niech On się tym wszystkim zajmie, a ja jestem tak z tyłu, no bo kim ja jestem, prawda, więc, więc to jest jedna rzecz. A, a ten drugi egoizm, który się pojawia gdzieś właśnie, że niby Pan Bóg, ale jeżeli właśnie jest jakiś moment, to daj się poprowadzić, nie? To znajdź właśnie kierownika duchowego, znajdź kogoś, kogo uznasz za, nie wiem, za jakiś autorytet, za kogoś większego od ciebie w pewnych kwestiach, prawda? Kogoś, kto ci może pomóc, kto cię może naprostować, to z drugiej strony bardzo często mówimy nie, bronimy się przed tym. I nie pozwalamy sobie na to, żeby się poprowadzić. Czyli z jednej strony mówimy, Pan Bóg niech walczy, Pan Bóg niech się tym wszystkim zajmie, a z drugiej strony jakby nie pozwalamy Panu Bogu się zbliżyć do nas, prawda, żeby wejść w nasze sprawy, w nasze problemy, w nasze życie.
Mhm. No myślę, że gdzieś gubimy czasami to, że Pan Bóg chce do nas przychodzić przez innych ludzi. To wymaga od nas też pokory. Bardzo ciekawą rzecz napisał Zbyszek w komentarzach. Przegrywam, ilekroć sobie przypisuję zwycięstwo. To trochę też tutaj idziemy w stronę tego celu, który mamy też przez tę walkę naszą osiągać, celu, którego powiedzieliśmy też być może za życia nie będzie nam dane też osiągnąć. No ale właśnie, jeżeli zdarza nam się zwycięstwo, to tutaj no też y, potrzeba nam pewnej takiej pokory, y, przyznania tego, że no jest to, jest to zwycięstwo, które, no właśnie, chyba trzeba to też dobrze wypośrodkować. Z jednej strony sobie w jakiś sposób zawdzięczamy, bo jakieś działanie podjęliśmy, ale właśnie to takie pokorne spojrzenie, czyli spojrzenie w prawdzie, będzie zakładało, że tutaj działanie Pana Boga jest przede wszystkim kluczowe.
Czy uważam, że trzeba się cieszyć, jak, się, jak są jakieś nawet drobne sukcesy, prawda, i, i widzimy jakiś postęp w sobie, no to skoro mówimy, że Pan Bóg daje człowiekowi pewną rolę, prawda, udział w, w tym życiu naszym, prawda, i mamy coś do zrobienia, no to w takim razie ten sukces jest, jest też moim sukcesem, prawda. I to myślę, że Pan Bóg nie chce nam odbierać żadnej naszej jakiejś też zasługi w tym, że, że podejmujemy tę walkę. Oczywiście ja zawsze sobie przypominam moment ofiarowania.
Kiedy przychodzi chleb i, i wino na ołtarz i, i kapłan do tego wina, które jest w kielichu, wlewa kroplę wody. Ja sobie myślę, że to są takie proporcje trochę między sprawami bożymi a ludzkimi, prawda? Między tym, co zrobił Bóg i tą łaską, którą nam daje, a tym naszym taki, naszą taką kroplą, którą musimy wlać do tego kielicha. Bez niej msza jest niegodna, bez, bez tej kropli wody, prawda? Bez tego naszego udziału. I, i, i dlatego, że, dlatego myślę sobie, że tak, że nasz udział jest ważny, ale rzeczywiście, jeżeli sobie za bardzo później przypiszemy pewne rzeczy i się za bardzo ucieszymy, to tak jak słowa Pana Jezusa mówią, nie, że ten kto, ten, kto stoi, niech baczy, żeby nie upadł. E, Prawda? Że, że to jest bardzo, może być, nie zawsze jest, ale może być takie osłabiające czujność, prawda, że już jest dobrze, no to już w takim razie wy, wyłączam wszystkie, wszystkie lampki, prawda, już przestaję pilnować się, pilno, jakby starać się, żeby to wszystko szło dobrze, tylko już po prostu żyję tą, na tej fali tego sukcesu, a stąd bardzo łatwo po prostu upaść.
No ten obraz um, Eucharystii i wina, do którego ta kropelka wody jest, jest wlana, myślę, że jest tutaj bardzo taki no, jasno pokazujący jakby istotę, istotę problemu, czyli istotę tej sprawy. Będziemy już lądować powoli, <laughs> jest szósta pięćdziesiąt pięć na naszych zegarach, więc myślę, że to najwyższy czas. Chciałbym tylko króciutko zwrócić jeszcze uwagę na tą drugą część cytatu, bo myślę na tej pierwszej też tak mocno się skupiliśmy. Człowiek może jak syn do ojca wyciągać swe ręce, by doświadczyć jego obrony, mocy i miłości. Oczywiście to pobrzmiewało w, w naszej rozmowie dotychczasowej. Myślę, że z tym też zostańmy, z tą postawą pewnej pokory, czyli prawdy na temat siebie samego, na temat, na temat Boga, który jest o wiele większy niż nasza walka, niż nasz grzech, niż nasze upadki, niż nasze zwycięstwa. Tak samo jest o wiele większy. O ile, myślę, będziemy mieli ciągle tę postawę prawdy, prawdziwego takiego, yy, prawdziwego swojego położenia wobec, wobec Pana Boga, o tyle te nasze walki będą dobrze, nazwijmy to, sprofilowane. I myślę, że to spojrzenie osoby z zewnątrz, jakieś, jakiegoś kierownika duchowego, no jest tutaj mega kluczowe, ponieważ no, to jest też moje takie doświadczenie. Pan Bóg naprawdę przychodzi przede wszystkim przez, przez innych ludzi. Słowo Boże z jednej strony, z drugiej strony też drugi człowiek, czyli Kościół tak naprawdę, bo kierownik duchowy to jest dla nas takie spojrzenie Kościoła na nasze, na nasze życie. Kościołowi warto po prostu dawać się prowadzić. To też takie, myślę, bardzo wyraźne doświadczenie każdego z nas, kto to jakoś się formuje u nas we wspólnocie. Na koniec Ważne ogłoszenie, które, które dotyczy najbliższego wtorku i dotyczy Klubu Magis, naszych braci, którzy, którzy na stronie droga odważnych kropka p l zarejestrowali się, zaopatrzyli się w Planomax, z tym Planomaxem pracują. Do tego, co do tego jest jeszcze możliwość, do tego też zapraszamy tych, którzy Planomaxa do tej pory nie mają i, i przez to też w klubie Magis nie są. Dołączajcie do nas, ponieważ we wtorek widzimy się o dwudziestej trzydzieści na webinarze, webinarze na temat nawyków z gośćmi, gośćmi, których do tej pory, przynajmniej jeden z nich do tej pory się nie pojawiał u nas na webinarach ani na porankach, z tego co pamiętam, chyba tak, chyba jeszcze nie było jednego z tych gości. Będzie to pewna niespodzianka. Zapraszamy Was. Będzie ten webinar prowadził Michał Mokrzycki. Webinar dotyczący nawyków, trochę właśnie w tej sferze rozwoju osobowego będziemy mogli się poinspirować, połapać pewne, pewne myślę, ważne, ważne dla nas jakieś zdania, wątki, kwestie, które pomogą nam dobrze nasze nawyki budować, prowadzić, dobrze gdzieś, gdzieś też wypleniać te stare i niepotrzebne nawyki, żeby mogły w to miejsce wchodzić nowe. Mam nadzieję, że nie zdradzam już treści webinaru. <laughs> Nie konsultowałem tego z Michałem. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, dziękuję Wam za obecność. Na Facebooku było nas prawie dwadzieścia osób. Przepraszam tych braci, którzy chcieli pokorzystać z naszego live'a na Drodze Odważnych. Będziemy tutaj musieli dzisiaj bardzo szybko zainterweniować, żeby, żeby ten temat wyprostować. Rzeczywiście przed wejściem na antenę live był, po wejściu na antenę nagle nam się nam wyparował. Trudno. Dzisiaj musimy, musimy powiedzieć trudno, a obiecujemy, że następnym razem już się, bracia, poprawimy. Dziękuję bardzo, ojcze Michale, za obecność, za słowo i, i za to, że mogliśmy dzisiaj się połączyć międzynarodowo.
Dzięki. Dzięki wielkie.
Z Panem Bogiem, bracia i siostry. Widzimy się na kolejnym live'ie naszym publicznym, prawdopodobnie chyba w środę, nas najbliższą. Tak, takie słuchy chodzą po redakcji, ale to będziemy ogłaszać jeszcze. Z Panem Bogiem, pozdrawiamy.